Hej, gramy dalej w Kathy Rain. Kontynuujemy czwarty dzień naszego śledztwa. No i teraz zaprowadziło nas ono do zakrystii, gdzie znajduje się portret Williama. Widzieliśmy w wizji, że coś się tam pod nim, za nim znajduje.
A hidden safe.
No proszę.
There's also a poem here written by Father Bill. I copied it to my notepad.
Wiersz. W samym sercu znaku Pana leży me wezgłowie. Nade mną jest ma wybrana u stóp mych synowie. Ujrzałem trzy świty, poczułem ich żar, nie z wnętrza powity, lecz blisko ich dar. Na zachód od wschodu każdej duszy dotknąłem, od wieków do epizodu i w całość je spiąłem.
I'm sure there's a hidden meaning in this, but I think I'm missing something in order to make sense of it.
W samym sercu znaku Pana leży me wezgłowie, nade mną jest ma wybrana u stóp mych synowie. Może chodzić o groby, które widzieliśmy w tym rodzinnym grobowcu na cmentarzu. Sprawdźmy, ile cyfr czy liter musimy wpisać.
6-digit code. Good to know.
6 cyfr. Jest to już jakaś podpowiedź, ale liczba kombinacji jest ogromna, niestety. Więc musimy podejść do tego metodycznie. No, 100 tysięcy, a nawet milion, bo 6 cyfr. No to milion kombinacji. No dobra. Być może tutaj znajduje się klucz do tej tajemnicy. Oczywiście po tym, co widzieliśmy w poprzednim odcinku, jasne jest, że Isaac, a może jego ojciec, jego ojciec nie żyje, natomiast być może jego ojciec zaczął coś, co teraz Isaac kontynuuje. Zresztą Isaac tutaj z kimś rozmawiał, to też jest ciekawe.
In the text, Father Bill's family members are used as reference points. Could he be referring to the physical layout of the graves? I copied the grave layout to my notebook next to the poem.
Okay, these graves must somehow correspond to Father Bill's poem. Let's see if I can figure it out.
To jest wiersz ojca Billa, ojca Williama, czyli on jest tutaj narratorem. I część po części będziemy próbowali rozszyfrować ten wiersz. Pierwsza część brzmi tak. W samym sercu znaku Pana leży me wezgłowie. Nade mną jest ma wybrana, u stóp mych synowie. W samym sercu znaku Pana, co potwierdza, że tym kimś, kto opowiada, jest William. Nade mną jest ma wybrana, czyli Henrietta. Data urodzenia mniej więcej się zgadza. U stóp mych synowie, czyli Isaac, to wiemy. 28 lat miał William, kiedy urodził się Isaac i Joshua. Ale tutaj chodzi o coś więcej niż te cztery osoby, bo o znak Pana, o krzyż.
Of course! The sign of the Lord! Some of the graves can form the shape of a cross. Now, if I can only figure out which dates are relevant.
Czas rozszyfrować drugą część. Ujrzałem trzy świty, poczułem ich żar. Nie z wnętrza powity, lecz blisko ich dar. O co może chodzić? Ujrzałem trzy świty, poczułem ich żar. Nie z wnętrza powity, lecz blisko ich dar, czyli trzy świty, daty urodzenia. Chodzi o daty urodzenia, które William ujrzał. Można to różnie interpretować. Sądziłem, że mogą to być na przykład daty urodzenia osób, które urodziły się po Williamie, zatem wtedy byłaby to Henrietta, Joshua i Isaac.
Three dawns should be three birth dates, but I'm not sure if those are the right ones.
Ale niestety nie. No, interesują nas te osoby, które znajdują się wewnątrz krzyża. W takim razie blisko jest ich dar, czyli te osoby znajdujące się najbliżej Williama. Odrzucamy Isaaca. Są to Henrietta, Agata i Joshua.
Yes, that must be it. Three dawns mean three births, and they're all adjacent to Father Bill's grave. I'm sure I'm close now. I just have to somehow narrow down these to the correct number of digits.
No i ostatnia część. Na zachód od wschodu każdej duszy dotknąłem. Od wieków do epizodu i w całość je spiąłem. Czyli tak, kierujemy się na zachód, ale zaczynamy od wschodu. William się nie liczy, widzimy tylko datę urodzenia Joshuy, Agaty i Henrietty, czyli tych osób, które przeszły przez weryfikację drugiej części wiersza. Na zachód od wschodu, czyli zaczynamy od Joshuy, później będzie Agata, na końcu Henrietta.
Od wieków do epizodu, czyli na początku taki najdłuższy okres, czyli cały rok, później wyczyść, rok, miesiąc i dzień.
From lasting to brief. Year, month, day. That's gotta be it!
6, 3 jedynki i 2 dwójki. To musi być to, więc kierujemy się byle szybciej do zakrystii. Isaac nas już tam raczej nie nakryje, ponieważ on najprawdopodobniej siedzi w celi. Miejmy nadzieję, że nie posiadł takich zdolności jak Kathy i nie potrafi się wydostać z celi. Nie przyjdzie mu na myśl, żeby tak przesunąć ten mop, no i zadziałać w ten sam sposób, co nasza urocza, niepokorna bohaterka. No właśnie, nie o to mi chodziło.
Hey, you're back.
Ale niech będzie.
I am. You guys want my statement?
Yeah, the sheriff is waiting for you.
All right.
Złożymy najpierw zeznania.
Let's talk, Sheriff. And that's when I found that creep with her tied up in the crypt.
Jesus. I had my suspicions about that church, but I never thought it went this deep.
Yeah. So, what happens now?
I'll call the judge and get a warrant. We find anything else, that bastard won't get away with it.
Okay, can I go talk to him?
Go ahead. Ask Lenny to go with you if you need him.
Will do. Thanks, Sheriff.
Think nothing of it.
Mimo wszystko nie sądzę. Kathy Rain nie należy do tych strachliwych. Swoją drogą ktoś z was w komentarzach zauważył, że przypomina ona trochę Samantha Everett. Oczywiście z Grey Matter. I owszem, mają coś wspólnego. Nie chodzi tylko o środek transportu, o motocykl, ale przede wszystkim o osobowość. Są to takie trochę niepokorne dziewczyny, mające, czy młode kobiety, mające jakieś sekrety z czasów jeszcze dalej młodości, ale jeszcze takiej bardziej zamierzchłej. Z lat dzieciństwa, czy też z okresu dojrzewania, kryjące w sobie pewien sekret. I obie lubię, chociaż szczerze mówiąc jakoś bardziej Sam z Grey Matter mnie do siebie przekonała. Jeszcze bardziej utożsamiałem się z tą postacią, tak myślę.
There's a poem here, written by Father Bill.
Już zgłębiliśmy tajemnicę tego poematu. Szóstka, trzy jedynki i dwie dwójki.
Yes! Found a bunch of torn out Bible pages and a tape in there.
Sprawdźmy zatem. Strony z Biblii. Uzdrowienie. Uzdrowienie to święte przymierze z Bogiem i jedyna droga ku prawdziwemu odkupieniu. Człowiek w szkarłacie, działając z ramienia Boga, odnajduje zagubione dusze. Niepodległy działaniu czasu wskazuje im drogę, sprowadzając na nich blask mądrości, zsyłając sny i wizje przygotowujące do uzdrowienia. Żyjący uzdrowiciele muszą wówczas zostać zesłani do schodów osądu. Każdy kolejny stopień stanowi odzwierciedlenie ich dusz. Następnie zmierzyć się muszą ze swoim odbiciem, sługą Bożym, który zło czynić będzie na każdym kroku. Na koniec uzdrowiciel odprawić musi trzy święte sakramenty. Trzy święte sakramenty. Aby pojednać się z Bogiem, należy odprawić trzy święte sakramenty. Pokuta matki, rozgrzeszenie ojca, skrucha syna. Wtedy Bóg spojrzy na uzdrowiciela, którego serce zostanie ocenione. Godni zostaną oczyszczeni z grzechów i dostąpią świętego przymierza. FB? No to raczej nie oznacza Facebooka, tak myślę. Serca potępionych zaś zostaną strawione, a ich ciała rzucone w otchłań. JC plus LM plus JR. Joseph Rain? Jimmy Cochrane? LM. Lily Myers? Nie, Lily Myers tak. Czyli to jest Jimmy Cochrane, Lily Myers i Joseph Rain. Natomiast FB. Kto to jest FB? Kto to może być FB? Na pewno nie jest to Wade. Kto nam jeszcze został? Ciekawe, co to za inicjały? No dobrze. FB. Wracamy teraz na posterunek. Może zanim jeszcze to zrobimy, odsłuchamy kasetę. Oby odpowiedziała nam na wiele nurtujących pytań.
This is William T. Price. My visions concerning my sons are troubling. I've watched them become corrupted with pride, turning their backs on our prophet, the Crimson One. I've seen the history of the church wiped clean, replaced with trickery and lies. This message is part of a fail-safe, should these predictions come to pass. I've hidden it so that only the true agents of the old God, selected by the Crimson One, may find it. Now, heed these words. You must stare into the abyss and let the abyss stare back into you. It's the only way to cleanse yourself of sin and achieve true salvation. May God be with you.
Oczywiście tekst z otchłani to klasyk. Z otchłanią. Kathy to wszystko odnalazła, więc ona jest godna, ona jest wybrana. No dobrze, skonfrontujemy nasze znalezisko i to, co wiemy, z Isaaciem. Pozostały nam zaledwie 3 lokacje. Stąd przyszedłem. Coś dzisiaj nie potrafię, nie umiem trafić tam, gdzie powinienem, tam, gdzie chcę nawet.
Hello again, my child.
I hope you enjoy that cell as much as I did.
For a man of faith, this is a room fit for a king. Speak what you will, I have all the time in the world.
Ale spójrzcie, uczą się policjanci na błędach. Mop przesunęli gdzieś daleko, poza zasięg Isaaca.
Did you have something to do with what happened to my grandfather?
Alas, I did not. At the time, I wasn't enlightened, and neither was my father.
But Grandpa showed the same symptoms as Eileen.
Then he was claimed by God, without my guidance. Praise him.
What do you really know about Lily Myers?
Oh, the drowned girl is a conundrum. In life, part prophet, part mender. In death, ascended, united with the holy conduit.
Why did you destroy Lily's paintings?
Is that what you think I did?
They looked pretty ruined to me.
Like an ignorant child, you look only to the surface and not on what lies hidden beneath.
Are you implying that the paintings contain some hidden message?
Oh yes, Lily was special in God's eyes, a chronicler, a bestower of wisdom. As an emissary of God, it is my duty to unlock the divine knowledge in her work for all of mankind.
No, z jednego jej obrazu coś tam wydobyliśmy. Straszną prawdę i bardzo tajemniczą prawdę, bo sama kazała bratu się utopić.
What is your church really about, Isaac? What are you trying to accomplish?
The same as any other church. All we want is the salvation of mankind.
By any means necessary? Clearly kidnapping isn't out of the question.
A necessary evil. I look at the bigger picture, the greater good. One day you'll understand.
You are quite obviously brainwashed. I'll stop you, if it's the last thing I do.
You can try, child. I have God on my side.
No nie wiem, czy religie powinny bazować na mniejszych złach. To nie jest chyba godne jakiejkolwiek religii, która celuje w dobro. Kierowanie się do mniejszym złem w celu osiągnięcia dobra. No ale czy to jest mniejsze zło, porywanie ludzi? Krzywdzenie ludzi? Krzywdzenie jednostki, by, nie wiem, by zbawienie osiągnęła cała ludzkość? Oczywiście tak to wygląda w mniemaniu Isaaca i osób, które oddają się tej pseudoreligii.
Who is the Crimson One?
No one that concerns the likes of you.
Wait, so you do know something about him?
Certainly, but that knowledge is not to be shared with unbelievers.
Tell me what you did to my friend, Isaac.
I offered her to God, and the Lord accepted her with open arms. She is part of his world now.
You're not talking about a Christian God.
Of course not. I'm talking about the old God, slumbering in the darkness beyond.
What are you saying? You offered Eileen's soul to this god of yours?
She is but one of many. I guided them all to the stairs of judgment.
Wait, so you were responsible for all those people disappearing? Going crazy?
All I did was bring them face to face with God. If they chose to reject him, they were beyond redemption.
No dobrze, jeszcze parę rzeczy mu pokażemy.
Look what I found in the church, Isaac.
Come to gloat, have you? I see that you've added stealing to your list of sins.
Honestly, I just want to understand. What does it all mean? The mending?
I don't believe you're sincere for a second. I will speak of this no longer.
You know something about this flower, don't you?
Oh, yes, a link to the divine. They help by preparing the body for unity with God.
So, you've drugged people with it?
Such a crude choice of words. It has been one component of my sacred work, yes.
What do you see in this photo?
The sign of God, the conduit.
Conduit of what?
Oh, you'll know soon enough.
No i ostateczny nasz argument w rozmowie z nim. Puścimy mu to, co mówił o nim i o jego bratu, zdaje się, ojciec, czyli Bill.
Listen to this, Isaac.
This is William T. Price. My visions concerning my sons are troubling.
What is this?
I've watched them become corrupted with pride, turning their backs on our prophet, the Crimson One. I've seen the history of the church wiped clean, replaced with trickery and lies. This message is part of a fail-safe.
I don't believe it. Father saw all of this coming. God, have I strayed from the faith?
It's not too late to redeem yourself, Isaac. I've met the Crimson One. We are on the same side.
Preposterous. No one has witnessed that apostate since Father's death. I've been north of the lake, but he's nowhere to be found. He abandoned us all, and the divine work now rests upon my shoulders.
You believe that you are carrying out the work of the Crimson One?
Don't think I can't hear that mocking tone of yours. I will speak of this no longer.
He mentioned north of the lake. That's part of Conwell Woods. I'll probably have to narrow it down more, but it's something.
I tam się udamy, natomiast człowiek w szkarłacie w tych naszych wizjach nie wyglądał ani na Boga, ani na żadną oświeconą personę. Bardziej na jakiegoś cwaniaczka,
Father, have you abandoned me? I will atone for my sins, I swear it. God have mercy on me.
który uważa, że jest sprytny. Takie wrażenie sprawiał. Kierujemy się do nowej lokacji. I teraz czas przypomnieć sobie pewne nagranie, ale co za chwilę. A, już teraz, bo Kathy nie komentuje przybycia do tej miejscówki. To było, zdaje się, tutaj. Dziennik operacyjny, część czwarta.
This is Joseph Rain. Operation Log, Part 4. August 8th, 1981. The area appears to be circular with along the outer perimeter. I've determined that some kind of endothermic reaction is taking place. So it's important to be observant of changes in temperature. Find the source. By severing the link, perhaps I can save them. Jimmy and all the others.
Reoccurring dream. I'm standing in front of a huge black hole in a clearing in the woods. There's a man dressed in red, urging me to jump. I'm afraid to, but I take the plunge anyway. For some reason, I don't think I have anything to lose. As I'm falling, I reach for the parachute cord, but to my horror, there's nothing there. That's when I wake up.
Tak, czyli to chyba miejsce, w które musimy się kierować i zmiany temperatury, musimy je obserwować. Mamy przy sobie termometr i spoglądamy, kiedy zacznie zmieniać się temperatura. Tutaj się zmienia, więc idziemy na wschód. Musimy obserwować właśnie na podstawie zmian temperatury, gdzie powinniśmy dalej pójść. Idziemy w dół i temperatura się nie zmienia. Na prawo zmienia się, dlatego kierujemy się właśnie na wschód. O to w tym wszystkim chodzi. Nie jest to trudne, ale trzeba zrozumieć, co jest naszym celem i jak mamy ten cel osiągnąć. O nie, nie na północ. Najpierw musimy oczywiście podejść do lokacji, a nie od razu klikać na kierunek, bo wtedy przejdziemy i nie zdążymy zareagować na ewentualny brak zmiany temperatury. To jeszcze nie tu, ale pewnie jesteśmy coraz bliżej.
My God, what is this place?
Jej koniec. Właśnie cały czas się zastanawiam. Cały czas się zastanawiam, czy to wszystko... Nie no, musi to być. Musi to być nadnaturalne. Bo można by było przyjąć wersję, że to wszystko dzieje się w głowie Kathy. Ale nie, no to przecież mamy całe śledztwo przeprowadzone i więcej osób doświadczało podobnych sytuacji, a to miejsce, jakieś schody w dół prowadzące, świadczy o tym, że tu rzeczywiście coś się działo. Chociaż tutaj są te kwiaty. Może to są te kwiaty wywołujące halucynacje, więc Trudno tak naprawdę jednoznacznie stwierdzić, że to wszystko na pewno nie mogło być, że to wszystko nie mogło być jedynie wyobrażeniami tych postaci. No ale dlaczego wszyscy wyobrażają sobie tę postać, mężczyznę w purpurze?
Intense. Oh, they're making me a bit dizzy.
Greetings.
You again.
Me again.
You better have some answers, Crimson One.
All in due time. Your friend is being claimed by the darkness. She's standing on the brink of the abyss as we speak.
Are you talking about Eileen?
Yes, if you wish to save her, you must descend.
Why? What is down there?
The tribulation, the reflection of the soul. We call it the mending.
Who's we?
My kind, servants of the old god.
To what end do you serve this god? What does your kind actually want?
All we want is for you to take your medicine, Kathy. For you to grow and be happy.
If that's the case, why were all those people hurt? Lily, Jimmy, Grandpa?
You misunderstand. What one wants and what one is able to do are two different things. Happiness is not a one-way street. It cannot be given, only earned. Your grandfather understood that. He embraced it.
Wait, you saw Grandpa?
Oh, yes, right here. He was a tortured soul, desperate for some kind of meaning after losing the light of his life. You. He sought the power below, the vessel of redemption.
But Grandpa didn't make it. He failed. How could I succeed when he wasn't able to? He was so much stronger than me, so much braver.
Is that what you believe? Perhaps you don't know him as well as you think.
But why me? Why are you making me do this?
Because you so desperately need it, Kathy. You're haunted by your past, by all these painful memories long forgotten. They follow you like a shadow, pulling you down. They taint your every thought, impulse, and deep desire. It is foul to us.
This is crazy. I could just walk away, get on my bike and drive, forget I was ever here.
There's nothing stopping you.
Eileen.
I can't leave her like that.
I see now why he speaks so highly of you.
29 września, dzień piąty.
Surreal. It looks like Grandma's, but different. Hey, where'd all my things go? My pockets are empty.
No właśnie. Czy to nie jest miejsce, gdzie każdy widzi jakąś cząstkę swojego życia, może jakieś własne strachy, lęki, pragnienia? Ponieważ rzeczywiście to wygląda zupełnie jak dom babci. I co było, kiedy dziadek Kathy zszedł tutaj? Co widział on? Czy to miejsce jest prawdziwe, czy to wytwór jedynie wyobraźni, wytwór halucynacji dziewczyny? Trudno tak jednoznacznie na to wszystko odpowiedzieć. Także dzień piąty pewnie odpowie nam na większość, a może na wszystkie pytania. Zobaczymy, na czym polega natura całej tej historii, co stało się z dziadkiem Kathy i co stanie się z nią samą. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!